Inwestycja została zrealizowana dzięki wsparciu z Rządowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Dziękuję za wsparcie panu, za wsparcie, wsparcie panu wojewodzie i cieszę się, że jest z nami dzisiaj na naszej uroczystości otwarcia. Koszt inwestycji to ponad trzy miliony siedemset tysięcy złotych, z czego dotacja wojewody wynosiła milion osiemset tysięcy złotych. Jako powiat przeznaczyliśmy na inwestycję prawie milion złotych. Jednak jej realizację zawdzięczamy także dzięki porozumieniu z samorządami gmin Mońki i Trzcianne. Za co serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Zbigniewowi Karwowskiemu i panu wójtowi Trzciannemu, panu Markowi Szydłowskiemu. Dziękuję także radom gmin, Radzie Miejskiej w Mońkach i w Trzciannym za współpracę, bo gdyby nie wasze uchwały, nie było tego dofinansowania.
Chrystus Pan, który przemierzał ziemskie drogi Palestyny, powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Chrystus jest ostatecznym celem, do którego powinny prowadzić wszystkie nasze drogi. I niech wszyscy poruszają się szczęśliwie i zawsze wracają do domu i wędrują do celu, który został nam wyznaczony. Szczęść Boże, Bóg zapłać za piękną drogę. Mam nadzieję, mam nadzieję, że kiedyś tu pasy się pojawią, bo, bo kierowcy wiedzą, że w czasie mgły, jak pasów nie ma, to nie ma jak do domu trafić.
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą tak ważną uroczystość, a to jest otwarcie i poświęcenie w tak zacnym duchowieństwie tej inwestycji. I chciałbym powiedzieć wprost i krótko. Historia tej drogi jest historyczna, tak jak burmistrz powiedział.
Zatoczyła koło, tak?
Zatoczyła koło, ale e, te błogosławieństwo, które przedstawił nam ksiądz dziekan, świadczy o tym, że finisz przy pomocy Bożej żeśmy zrealizowali. E, o parametrach i wielkości tej inwestycji już nie będę się powtarzał, pokrótce pan starosta powiedział. Ja to tylko bym chciał podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się i realizowali tą inwestycję i zaapelować do samorządów, ażeby w przyszłości też aplikowali, starali się o, do programu rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury drogowej, która jest program realizowany przy wojewodzie, także te słowa dziekana też będę realizował.
Pięknie.
<laughs>
A te końcowe też?
No, w miarę, w miarę naszych możliwości, w miarę naszych możliwości.
Mówię, że
Także jestem przekonany, że ta inwestycja, ta droga będzie przez długie lata wszystkim jej użytkownikom dobrze służyła. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
W imieniu Urzędu Gminy i naszych mieszkańców chciałbym złożyć naprawdę podziękowania za wybudowaną tę drogę. Jak wiemy, to dla nas to jest historyczna chwila, gdyż wszyscy mieszkańcy z naszej gminy, aby udać się w kierunku powiatu, muszą przejechać tę drogę. A droga była naprawdę tragiczna. Tutaj chciałbym złożyć podziękowanie panu wojewodzie, że przeznaczył pieniążki na tę drogę, panu staroście, Radzie Powiatu oraz wszystkim członkom zarządu, że też przyczynili się do sfinansowania tej drogi, panu burmistrzowi, Radzie Miejskiej Mońki również za wkład i partnerstwo. Chciałbym również podziękować naszym partnerom gminnym, pani Bożenie Pogorzelskiej, panu Sylwestrowi Kamińskiemu, panu Wojciechowi Sobolewskiemu, panu Stanisławowi Jakubowi Szydłowskim za wsparcie i sfinansowanie tego przedsięwzięcia. Otóż, jak wiecie, wójtem jestem niedługo. Było to moim marzeniem i celem, żeby tę drogę zbudować. Także marzenia się spełniają, cel też się spełnił. Życzę wszystkim przyjemnego, bezpiecznego korzystania z tej drogi. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj jesteśmy pewnymi e, świadkami pewnego fajnego takiego wydarzenia, że można zbudować coś, co jest potrzebne wspólnie i takiego fajnego wydarzenia, że jak tutaj wójt powiedział, że się marzenia spełniają. My, panie wojewodo, złożyliśmy już dwa wnioski na spełnienie marzeń do piętnastego, do piętnastego września, a wójt mówi, maszcie dalej.
Masz się dalej.
Nie, ale wiadomo, że akurat przy wsparciu, to co jest bardzo dobrym programem, uważam, jeżeli chodzi o wsparcie wojewody i tutaj, że samorządy mogą skrzyknąć się i wybudować naprawdę ważny dla ludzi odcinek drogi, bo dzisiaj droga jest najważniejsza. Inwestor nigdy nie przyjdzie, nie przyjdzie żaden, nie zainteresuje się lokalnymi jakimikolwiek strategiami, jeżeli nie ma po czym jechać. No taka jest prawda. I to właśnie się dzisiaj wydarzyło, że to marzenie się spełniło. Ja myślę też, że w przyszłości, bo złożyliśmy też wspólny wniosek i również sami, że w przyszłości będzie realizowane. Miejmy nadzieję, że tych pieniędzy nie zabraknie ani w gminach, ani, ani w starostwie, ani wojewody. Także dziękuję wszystkim tym, którzy wspierali ten projekt, wszystkim tym, którzy zaangażowani byli, wykonawcom również, to też jest ważne, bo takie doświadczenie wspólne mamy. E, wszystkim tym, którzy akurat gdzieś część serca swojego włożyli w to, żebyśmy można jechali teraz siedem minut do Moniek, a nie kilkanaście minut, bo tak faktycznie niektórzy, niektórzy jadą.
Już, już.